Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 3 saszetki minifigurek kolekcjonerskich z The Lego Movie 2. Są to pierwsze saszetki właśnie z tej serii, które ogólnie będę otwierać. Mają one numer katalogowy 71023 i są przeznaczone dla osób w wieku od 5 do 12 lat. Jeszcze z takich technicznych rzeczy to ich cena katalogowa to 17 zł, rok wydania to 2019 i mamy tutaj 20 minifigurek do zebrania. Jeszcze może Wam pokażę tył opakowania. Tak on się prezentuje. Ogólnie to opakowania bardzo mi się graficznie podobają. Są jakby w takim kolorze tutaj galaksji, ja bym to nazwał, ale już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do openingu tych minifigurek. Żeby mi było je trochę łatwiej Wam pokazywać, to zmieniłem lekko kadr. A więc myślę, że możemy sobie przejść do openingu pierwszej sztuki. Może tutaj lekko strzepnę, żeby nic sobie nie przeciąć i możemy już się dobrać do środeczka, oczywiście nożyczkami. Widzę, że trochę za lekko to naciąłem, ale myślę, że sobie poradzę. A więc wysypmy zawartość i mamy tutaj tak, to co Wam mówiłem w moim vlogu, czyli minifigurkę arbuzika. Świetna, świetna minifigureczka. Oczywiście ją sobie złożymy. Ja sobie dam akurat tą minkę z okularkami. Jeszcze akcesorium, jakim jest jakże piękny nadruczek w postaci arbuzika. Nawet mamy element zapasowy. Na chwilę go wepniemy tutaj, ale do minifigureczki wrócimy sobie za chwilkę, bo jeszcze chciałbym, żebyśmy omówili sobie tą listę minifigurek, żebym Wam mniej więcej powiedział, co mi się w niej podoba. O, jeszcze tutaj jakieś instrukcje i mam tutaj nawet marker, więc myślę, że możemy sobie powiedzieć. Emmet wygląda dosyć fajnie, ale Emmetów to ja mam od groma, więc tak średnio bym go chciał, więc zaznaczę tutaj Xa, Lucy również. Benek mi się, powiem Wam, że całkiem podoba przez tą rączkę, więc jego w kółeczko. Żyrawka oraz kredka mi się również bardzo podobają. Ta pani z tym kotkiem też. Tutaj ta minifigurka jest średnia, no to arbuzik, no to go mamy. Ta Lucy też mi się niezbyt podoba. Utopiec to jest świetna minifigureczka. Tą panią też bym nawet chciał, dosyć mi się podoba. Biznes, świetna figurka. Lincoln, świetna figurka. Rex też super figurka przez tego Dinusia. Ta pani też mi się tak mniej podoba.
Minifigurki z Krainy Oz bym chciał mieć akurat wszystkie, mimo iż nie oglądałem filmu, a Kici w sumie to bym nie chciał trafić, bo mam ją w tej postaci. A więc przepraszam Was, że tak długo to trochę trwało, więc możemy sobie przejść do tego arbuzika. Może mu na razie wyczepię ten mini kawałeczek i przyjrzyjmy się tej jakże świetnej minifigurce. Ma całkiem ładnie nadrukowane nóżki, dosyć ładnie to się prezentuje, mi się to na pewno podoba. Ma jakby takie buciki, tutaj jakby taki kawałeczek jeszcze na zielono nadrukowany, zielona koszulka z krótkimi rękawkami oraz świetny taki duży element, taka nakładka w postaci arbuza. Tak ona się prezentuje z przodu, a tak z tyłu. Dodatkowo minifigurka ma dwustronnie nadrukowaną twarzyczkę, jedna jest z okularkami, a druga taka zwykła, uśmiechnięta. Świetna minifigurka, dodatkowo jako akcesorium ma taki kawałeczek arbuza, dostajemy nawet drugi zapasowy. Także minifigurka jest na pewno świetna i cieszę się, że udało mi się ją zdobyć. Zatem przejdźmy sobie do drugiej minifigurki. Druga minifigurka, czas na nią. Też to tak postaram się strzepnąć na dół, żeby nic sobie nie przeciąć i otwieram tutaj sobie od dołu. Zobaczmy, co kryje ta saszetka. Od razu też Wam powiem, że z 5 saszetek, które kupiłem na Węgrzech, je wymieszałem i teraz sobie wylosowałem to, co będziemy otwierać po prostu dzisiaj. Saszetka opróżniona i mamy też kolejną świetną minifigureczkę z tej serii, czyli Rexa, ale nie widzę tutaj główki. O, uciekła mi tutaj. Też widzę od razu, że jest dwustronnie nadrukowana. Też jest to oczywiście świetna, świetna minifigurka. Może tego dinusia sobie wczepimy w taki sposób i przyjrzyjmy się jej z bliska. No minifigurka ma genialnie nadrukowane spodenki w taki lekko kowbojski sposób, bym powiedział. Kurteczkę z logiem Rexa, nadrukowane rączki. Z tyłu tak to się prezentuje. Świetny jest ten kapelusz, no mega mi się on podoba, z takimi włoskami, dwustronnie nadrukowana twarzyczka. Jedna jest taka z zamkniętymi oczkami, a druga taka, bym powiedział, zawzięta. Może zobaczmy, jak to się w niej prezentuje nasz jeden z głównych bohaterów. Sam Dinuś wygląda w taki sposób. Jest to taki zwykły mini raptorek, lecz w niebieskiej barwie, więc w sumie nie jest aż taki zwykły. Też się bardzo cieszę z tej minifigurki. Dobrze, że udało mi się ją tam znaleźć. Więc teraz przejdźmy sobie już do trzeciej i niestety ostatniej minifigurki w tym odcinku.
A więc zobaczmy, co skrywa ostatnia saszetka wieńcząca nasz opening. Zaraz się tu do niej dobierzemy, oczywiście również nożyczkami. To nam nawet tak wyskoczyło, bym powiedział. I wysypmy sobie zawartość. Jej! Mamy tutaj biznesa. No z tej figurki też się naprawdę bardzo cieszę i po raz kolejny jestem mega zadowolony, że udało mi się ją wymacać. Biznes golfista, no też świetna, ale to świetna minifigureczka. Jeszcze mu wczepię tutaj ten kij golfowy i myślę, że możemy brać się za omawianie. Zobaczcie, jaka to jest prześwietna minifigurka. No naprawdę bardzo jestem z niej zadowolony. Chyba nawet bardziej mi się podoba od arbuzika, ale to jeszcze nie jestem do końca przekonany. Ma świetnie nadrukowane spodenki, nawet ma nadrukowane buciki. Zobaczcie, jaka tu jest dbałość o szczegóły. Nawet nóżki są nadrukowane z boku. Ten świetny, taki kraciasty, bym powiedział, sweterek, czy on jest po prostu w takie rąby nadrukowany. Wystająca koszula, białe rękawki, oczywiście krótkie, biała rękawiczka, jak to mają golfiści, oraz te świetne, kanciaste włoski biznesa, tutaj już nawet z takim wprowadzonym innym kolorem. Jedna twarzyczka jest tutaj taka zmartwiona, z monobrwią nawet, a ta pierwsza tutaj taka ewidentnie zadowolona. Dodatkowo ten kij golfowy, który wygląda naprawdę świetnie, no przepiękny element, mega mi się to podoba, jak każda z tych trzech minifigurek. Przejdźmy sobie do takiego króciutkiego podsumowanka tego openingu. Także podsumowując cały ten opening, trafiłem minifigurkę numer 8, 12 oraz 14. Te minifigurki to jest klasa sama w sobie. Bardzo chciałem je posiadać i cieszę się, że udało mi się je wymacać w tym węgierskim Tesco. Jestem z nich bardzo zadowolony. Może tak kilka słów po kolei. No arbuzik, no to jest świetna minifigurka, w szczególności ten element imitujący właśnie taki strój arbuza, no to po prostu to świetnie, ale naprawdę genialnie wygląda. Lord Business to jest zaś minifigurka, która mi się bardzo podoba. Ma genialne nadruki, ładny jest ten kij golfowy oraz te włoski. Ja jeszcze nie miałem biznesa z pierwszej części, także na pewno się z niego bardzo cieszę. A minifigurkę Rexa, no to powiem się szczerze, że kupiłem głównie dla tego niebieskiego mini Dinusia, ale sama minifigurka też jest bardzo ładna. Ma świetny kapelusz oraz genialne nadruki. Może po kolei oceniając, albo w sumie tak zbiorowo. Wszystkie minifigurki to jest dla mnie dziewiąteczka, czyli 9 na 10 leci ode mnie dla tych minifigurek. Wy możecie w komentarzu napisać, jakie macie minifigurki z tej serii, bądź jakie wam się podobają i jak oceniacie te minifigurki, które ja trafiłem. A jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!